Witajcie na moim kanale SoulMedica. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem i terapeutą i w dzisiejszym odcinku powiem Wam trochę na temat bardzo interesujących treści, które zostały zawarte w baśni Królowa Śniegu autorstwa Hansa Christiana Andersena. Zacznę może od tego, że w ogóle w kulturze istnieje bardzo wiele takich odniesień, śladów nawiązujących do relacji międzyludzkich, do obszarów bardzo tajemniczych przestrzeni właśnie międzyludzkich, nawiązań również do kwestii psychologicznych, duchowych. I to występuje zarówno w literaturze, poezji, muzyce, malarstwie, w bardzo szeroko rozumianej sztuce i kulturze. I jakiś czas temu ja przyglądałam się takim, można powiedzieć, najważniejszym baśniom, które, które w naszym kręgu kulturowym są znane i opowiadane od wieków. I jedną z takich właśnie najważniejszych baśni jest Królowa Śniegu Hansa Christiana Andersena. Zrobiłam sobie troszkę notatek, żeby o wszystkim Wam powiedzieć, co zauważyłam w tej baśni. I będę starała się w tym dzisiejszym filmiku ująć właśnie to, co najważniejsze, dlatego że Hans Christian Andersen w Królowej Śniegu zawarł, opisał rzeczywistość tak niezwykłą, tak przerażającą, tak demoniczną, że należy bardzo dokładnie właśnie przyjrzeć się temu i wyciągnąć wnioski. Zobaczcie, że Królowa Śniegu to baśń, która opisuje losy zaprzyjaźnionych dzieci, Kaja i Gerdy. Byli to sąsiedzi, żyli w przyjaźni aż do jednego z wiosennych dni. Andersen napisał w swojej baśni wprost: były to bardzo dobre dzieci i kochały się jak brat i siostra. On już na samym początku swojej opowieści właśnie podkreśla ten fakt, że były to bardzo dobre dzieci, dzieci, które kochały się jak brat i siostra. Jednak pewnego wiosennego dnia do oka, do serca Kaja dostaje się tajemniczy odłamek diabelskiego zwierciadła, który odmienia, na, można powiedzieć, na, wie, na wiele, wiele miesięcy spojrzenie chłopca na świat.
Na ludzi, na siebie samego. A więc wszystko, co piękne, wszystko, co dobre, od tej pory Kaj widzi jako brzydkie, złe, zepsute, niepotrzebne. Czyli możemy powiedzieć takim językiem trochę psychologicznym, ale bardziej zdecydowanie duchowym, że następuje demoniczne przejęcie, przemiana Kaja. Tak? Um, miły, dobry chłopiec przemienia się w dziecko złośliwe, w dziecko okrutne. I ta przemiana, co bardzo ciekawe, następuje bardzo szybko. To nie jest jakiś długi proces. To się staje w, w jednej chwili, można powiedzieć. Nagle, niespodziewanie. To jest bardzo charakterystyczne właśnie dla takiego demonicznego przejęcia, jak to nazwaliśmy. Hans Christian Andersen podkreśla również, że Kaj dobrowolnie wiąże się z Królową Śniegu. Ona nie przymusza go w jakiś sposób właśnie taki otwarty. Ona oczywiście posługuje się manipulacją, ale to, co powoduje, że następuje ta demoniczna przemiana Kaja, to fakt, że chłopiec dobrowolnie wiąże się ze złem, dobrowolnie wiąże się z Królową Śniegu. Odjeżdża jej saniami do zamku w lodowej krainie. W niektórych interpretacjach tej bajki Kaja przedstawia się jako bezbronne dziecko porwane przez królową. Tymczasem coś takiego było w Kaju, i to właśnie podkreśla Andersen, coś takiego było w Kaju, co kazało mu czekać przy oknie, wyglądać przez to okno, co pozwoliło mu ujrzeć Królową Śniegu i wreszcie to coś sprawiło, że ona, kiedy mówiła, to te słowa wpadały akurat prosto do niego, prosto do jego serca, prosto do jego umysłu, a on dobrowolnie słuchał jej głosu. I psychologia zna takie mechanizmy tak zwanego uwiedzenia narcystycznego. W wielu filmikach, które do tej pory nagrałam na kanale SoulMedica, kiedy mówiłam o przemocy narcystycznej, tam również mówiliśmy właśnie o tym uwiedzeniu, prawda, o tym przejęciu, o tej manipulacji. Ale pamiętajmy, że psychologia zna również mechanizmy opętania demonicznego i one występują nawet w poważnych naukowych klasyfikacjach.
Andersen, można powiedzieć, perfekcyjnie opisuje zło, prawda? Zło i motyw jego działania. I na potrzeby dzisiejszego filmiku chciałabym właśnie dosłownie zacytować, jak ten wspaniały pisarz uchwycił problem zła i jak go tutaj w tej konkretnej baśni opisał. Żył sobie kiedyś bardzo złośliwy czarodziej. Całą jego przyjemnością było dokuczać ludziom, czynić źle, ze wszystkiego się wyśmiewać i każdą rzecz przedstawiać z najgorszej strony. Wymyślił wreszcie i zrobił takie sztuczne zwierciadło, iż wszystkie rzeczy piękne i dobre wyglądały w nim szkaradnie, a nawet śmiesznie, ponieważ były wykrzywione, zamazane, niewyraźne. Za to złe rzeczy widać w nim było doskonale. Tym sposobem cały świat w tym zwierciadle był brzydki i zły, a nic na nim nie było pięknego. Czarodziej klaskał w dłonie i śmiał się ze swojego figla, a źli jego uczniowie porwali zwierciadło i biegali z nim wszędzie, podstawiając je ludziom znienacka przed oczy i cieszyli się, śmiali się, kiedy przerażony człowiek zasłaniał oczy ręką. A potem nieraz sam nie wiedział, który świat jest prawdziwy. Czy ten, który ogląda na co dzień, czy tamten, który ujrzał w zaklętym zwierciadle. I tacy ludzie byli bardzo nieszczęśliwi i było ich coraz więcej. Tymi słowami Andersen opisuje zło. I zobaczcie, że takim prześladowaniem, takim przejęciem mogą być na przykład obsesyjne myśli, które pojawiają się nagle, znienacka. Jakaś nagła, zupełnie nieuzasadniona nienawiść do drugiego człowieka, zawiść, jakaś, można powiedzieć, depresja duchowa, która pojawia się bez wyraźnej przyczyny. Nie mówię tutaj o depresji rozumianej w sensie medycznym, psychiatrycznym. Mówię o tak zwanej acedii, depresji duchowej, która pojawia się znienacka, nie ma przyczyny, a rozwala życie duchowe człowieka, zostawia tam pustkę, zostawia tam kompletne spustoszenie. Co dzieje się dalej w baśni Królowa Śniegu? Otóż opuszczona i smutna Gerda, przyjaciółka Kaja, która kochała go jak brata, postanawia ruszyć w drogę, aby odnaleźć ukochanego Kaja. Naraża się po drodze na wiele, wiele niebezpieczeństw. Ja nie będę teraz tych wszystkich niebezpieczeństw tutaj opowiadać. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby samemu bardzo uważnie przeczytać tą bajkę. Natomiast co jest bardzo ważne?
W tej baśni Królowa Śniegu uosabia taki narcyzm w pełni. Nie ma, w, uważam, w kulturze lepszego, pełniejszego, w tym znaczeniu lepszego, że pełniejszego obrazu narcyzmu. Więc y, Kaj doznaje, jakbyśmy powiedzieli psychologicznym językiem, Kaj doznaje takiej narcystycznej rany zadanej mu właśnie przez kawałek szkła z tego okropnego zwierciadła, o którym Wam czytałam. I odtąd Kaj jest skupiony wyłącznie na sobie. Traci zdolność empatii, traci zdolność miłości, za to pragnie być idealny. Wszystko w nim pracuje w kierunku perfekcjonizmu. Ja kiedyś Wam już to mówiłam, że perfekcjonizm uważam za jedną z najbardziej destrukcyjnych cech mechanizmów, które doprowadzają człowieka do zniszczenia. Kaj pragnie być idealny. Chce unikać prawdziwej bliskości z innymi, ponieważ właśnie ten odłamek diabelskiego szkła, który utkwił mu w oku, przedstawia mu świat w krzywym zwierciadle. Świat nieprawdziwy, świat zamazany, świat nierealny, świat, w którym wszystko i wszyscy są źli. Co dzieje się z Kajem? Kaj odczuwa taką, można powiedzieć, permanentną złość. Obraża Gerdę na każdym kroku, poniża ją, chociaż ona pragnie go wyrwać z rąk Królowej Śniegu, Śniegu, pragnie go uratować. Kaj niszczy wszystko wokół. Gdziekolwiek się nie pojawia, towarzyszy temu destrukcja. W końcu zamyka się całkowicie na zamku razem z Królową Śniegu, z demoniczną Królową Śniegu. Pod wpływem takiego mroźnego pocałunku, co również jest niezwykle symboliczne, chłopiec, można powiedzieć, zapomina o tym, co, co wcześniej kochał. Wszystko, co do tej pory kochał, co było mu bliskie, co było dla niego drogie, co było dla niego wartością, gdzieś ucieka w niebyt. Nie po prostu traci o tym całkowicie pamięć i można powiedzieć, umysł Kaja wypełnia taka mroźna, lodowata pustka. Zapomina na przykład swoją babcię, zapomina o swoich kwiatach, które uwielbiał wcześniej, które tak troskliwie pielęgnował, którymi tak troskliwie zajmował się w swoim ogródku. Zapomina nawet o ukochanej Gerdzie.
Powiedziałam, że ucieka w perfekcjonizm, ale oprócz tego, że właśnie ucieka w ten perfekcjonizm, to towarzyszą temu genialnie uchwycone przez Andersena mechanizmy mentalne. Otóż jedynym, co Kaja interesuje, jest obserwacja płatków śniegu. Na przykład Kaj patrzy na te płatki śniegu i mówi: patrz, jakie to zmyślne, dużo ciekawsze od prawdziwych kwiatów. Tak precyzyjnie wykonane, jak to możliwe. Nie miałyby żadnych wad, gdyby tylko się nie topiły. Czyli mamy tu do czynienia właśnie ze szczytem narcystycznego perfekcjonizmu. Kaj, który jest w izolacji, pogrążony jest właśnie w obsesyjnej, natrętnej obserwacji i w układaniu lodowych kryształów. Traci on umiejętność odróżniania własnych myśli, własnych uczuć, własnych słów od uczuć, słów i myśli Królowej Śniegu. I to też jest właśnie znakiem tego przejęcia demonicznego. Tak jak wspomniałam, Gerda wyrusza w drogę, żeby ratować swojego ukochanego przyjaciela. Po drodze odwiedza przepiękny ogród, w którym rośliny opowiadają jej baśnie. Co przez to chciał Andersen nam powiedzieć? Możemy przypuszczać, że jest to archetypiczne wspomnienie raju, Edenu. W tej całej trudnej, bolesnej podróży w końcu trafia Gerda właśnie do ogrodu, gdzie kwiaty opowiadają jej baśnie. Później spotyka wrony, które też wskazują jej kierunek. Właściwie wszyscy są głęboko poruszeni opowieścią Gerdy o zagubionym przyjacielu i wszyscy pomagają jej w znalezieniu go. Możemy powiedzieć, że jakby wszystko, co istnieje, cały wszechświat, cała natura wspiera Gerdę właśnie w tej, w te, w tym kierunku, yy, aby ona właśnie znalazła i uratowała Kaja ze szpon zła. Tymczasem Kaj skoncentrowany jest na zadaniu powierzonym mu przez Królową Śniegu. Z geometrycznych kawałków lodu ma układać coraz to nowe wzory, aby wreszcie ułożyć z nich słowo wieczność. Królowa mówi mu, że jeżeli ułoży słowo wieczność, wtedy stanie się panem samego siebie. Dostanie od niej w darze cały świat i parę łyżew, o których marzył. A więc mamy tutaj przykład kuszenia do obłędu, do mocy i do perfekcji. I ta triada jest podstawową triadą zła. Kuszenie do obłędu, do mocy i do perfekcji.
Prawdą jest, że Kaj przebywa w pałacu królowej i wszystko tam mu się podoba, pisze Andersen. Uważa on, że to najlepsze miejsce na świecie, a powodem tego są kawałki szkła, jednego w oku, a jednego w sercu. Jego przyjaciółka Gerda, ogołocona ze wszystkiego przez spotkaną na drodze rozbójniczkę, yy, gołymi stopami idzie po śniegu i w mrozie przybywa w końcu do Pałacu Królowej Śniegu. Tu jest pokazana symbolicznie droga, dynamika drogi, jaką musi pokonać ktoś, kto chce uratować osobę pogrążoną w szponach zła. Andersen pisze, tam go spostrzegła, rozpoznała go, podbiegła, by go objąć i krzyknęła do niego, trzymając go mocno w ramionach. Kaju, słodki, drogi Kaju, czy wreszcie cię odnalazłam? Lecz on siedział w bezruchu, odrętwiały i zimny. Wtedy Gerda zapłakała gorącymi łzami, a one spadły na jego pierś i dotarły aż do jego serca i stopiły kryształy lodu. Wtedy Kaj wybuchnął łzami, płakał tak mocno, że odłamki zwierciadła wypadły mu z oka i rozpoznał dziewczynkę i krzyknął: Gerda, słodka Gerda, gdzie byłaś cały ten czas i gdzie byłem ja? I rozejrzał się, jak tu zimno, jak pusto i zimno. Ale Gerda trzymała go mocno, śmiała się i płakała z radości. Co pokazuje tutaj Andersen? Pokazuje, że miłość, że wiara w to, że się nam uda, że dobro zwycięży, że poświęcenie ma sens, że odwaga, heroizm, bliskość odczarowuje chłopca. Wielka jest siła miłości, mówi Andersen. Potrafi przezwyciężyć wszystkie przeszkody i wyrwać ukochaną osobę złu. Kochani, to jest bardzo ważny temat i dlatego dopowiem jeszcze, jakie są najczęstsze typy związania duchowego. Po pierwsze są to emocje, czyli na przykład bezzasadne poczucie winy, strach nie wiadomo przed czym, stale taka nieuzasadniona, nieuzasadniona zazdrość odczuwana wobec innych ludzi, poczucie rozpaczy bez rzeczywistego powodu, brak wybaczenia, głęboko zakorzeniony gniew, zupełnie nieadekwatny jakby do sytuacji, poczucie nienawiści, wściekłości nakierowane na autorytet. Jeśli chodzi o schematy myślowe, będą to, będzie to zainteresowanie śmiercią, destrukcją, krytykanctwo, bunt, podważanie uznanych prawd, odbieranie działań innych jako skierowanych przeciwko sobie zawsze i wszędzie. Jeśli chodzi o zachowania behawioralne, To konieczność ciągłego kontrolowania innych osób, sytuacji, zachowania kompulsywne, wyniszczające, przymusowe, hazard, pornografia, patologiczne kłamstwo. Stosunek do ludzi. Będzie to zaborczość w relacji z innymi ludźmi, pogarda do ludzi, instrumentalne traktowanie innych ludzi, posługiwanie się manipulacją, kłamstwem przy jednoczesnym, przepraszam, przy jednoczesnym wywyższaniu samego czy samej siebie. Jeśli chodzi o stosunek do przedmiotów, bywa tak, że ktoś posiada jakiś przedmiot od ważnej dla siebie osoby i może mieć na przykład do tego przedmiotu relację obsesyjną lub wręcz relację prowadzącą do okultyzmu. Może na przykład modlić się do tego przedmiotu, nie zdając sobie sprawy, że właśnie to robi. I to, co warto jeszcze tu powiedzieć, że tego typu związania mogą łączyć się w grupy i nawzajem się potęgować. Bardzo zachęcam Was do refleksji nad baśnią Andersena Królowa Śniegu. Oczywiście zachęcam przede wszystkim do przeczytania jej uważnego, w skupieniu, w pewnej nawet medytacji i do przemyślenia sobie najważniejszych treści, które zostały w niej zawarte, ponieważ możemy spokojnie tutaj przyjąć, że baśń ta należy do jednego z wielkich skarb, skarbów naszej kultury i może służyć nam i w pracy nad sobą, i w obserwowaniu świata, i być pomocna w relacjach z innymi ludźmi. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie komentarze. Proszę Was o lajki, o subskrypcję kanału, o udostępnienia filmików. Przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim, którzy komentują moje filmy, którzy piszą do mnie wiadomości. Jestem z Wami, myślę o Was bardzo ciepło. Serdecznie pozdrawiam.